Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj wam pokażę, jak wygląda uprawa, słuchajcie, w dzisiejszych czasach, co się dzieje na tych polach, czy w ogóle coś się dzieje, jak to się prezentuje. Także zapraszam was do oglądania, moi drodzy, ze względu na to oczywiście, że jesteśmy na polu, gdyby były jakieś problemy z dźwiękiem, to z góry was przepraszam. Natomiast dzisiaj właśnie poruszamy temat związany z tym, żeby wam pokazać naocznie, jak to wygląda, słuchajcie. W województwie mazowieckim chcę wam powiedzieć, że osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt procent może nieużytków rolnych, słuchajcie, to są albo takie krzaki, albo łąki, bo nikt tego nie uprawia. To, co my tutaj mamy, po tej stronie są zboża, po drugiej stronie są warzywa. To w, we wsi, której mieszkam, nie chcę zdradzać nazwy, chyba jestem jedynym producentem, nazwijmy to tak, warzyw, bo też y, może wielką produkcją bym tego nie nazwał, y, natomiast nikt tego, słuchajcie, nie robi. Jakiś sąsiad ma y, konie, y, jakiś sąsiad ma sad, natomiast nikt się, słuchajcie, w większości tym nie zajmuje. Wiem, że jak są gdzieś tam tereny, Grójec, okolice mają sady, są tereny może gdzieś tam za Wisłą w drugą stronę, Karczew, okolice, tam widziałem, mają jakieś warzywa, natomiast w większości wierzcie mi, że nikt tego nie robi, bo po prostu to się nie kalkuluje. Jak widzicie, to się dzieje z polami, słuchajcie, jeżeli się e, po prostu o to w jakiś sposób nie dba, nie wycina, e, robią się takie e, samosiejki. E, no jeszcze dobrze, że tutaj niestety, albo stety, może właśnie, że niestety akurat sąsiad tego nie wyciął, ale jeżeli, słuchajcie, to by było latami, to słyszałem nawet o takiej sytuacji, że mogą to podpiąć pod las, a wtedy już jesteśmy ugotowani, bo nie możemy tego wyciąć. Oczywiście to pewnie muszą minąć lata, natomiast no, słyszałem już o takiej sytuacji. Co z takich, słuchajcie, ważniejszych informacji, co wam chciałem powiedzieć. Ja na razie nie widzę, żeby cokolwiek tutaj się poprawiało, jeżeli chodzi o uprawę, ponieważ koszty, tak jak wcześniej mówiłem w filmach, nawozu, oprysku, eksploatacji maszyn, ropy i tak dalej, wszystkiego, słuchajcie, koszty pracy są coraz wyższe, marże nie są wyższe i niestety my jako rolnicy, my jako rolnicy niestety na tym tracimy. Oczywiście duże firmy zarabiają, pośrednicy na tym zarabiają. My te marże mamy naprawdę, słuchajcie, znikome. Ja też oprócz tego, że jestem rolnikiem, jestem również przedsiębiorcą, może mnie to aż tak nie dotyka, natomiast tak jak patrzę, słuchajcie, po rolnikach, po osobach, <clears throat> bo znam paru takich rolników, którzy mają na przykład truskawki, czy mają swoje sady, to oni, słuchajcie, bardzo narzekają. Ja wiem, że rolnicy przyjęło się, że zawsze narzekają, bo zawsze jest im mało. Niektórzy tak uważają, natomiast wierzcie mi, że w porównaniu z tym, co było jeszcze parę lat temu, to kiedyś było Eldorado, a teraz mamy no ciężką sytuację. Z drugiej strony ktoś może powiedzieć, gdyby się nie opłacało, to by tego nie robili, no ale jeżeli robią to, słuchajcie, po dwadzieścia trzydzieści lat albo z dziada pradziada, no to ciężko, żeby teraz przestali to e, robić.
Ważna sprawa, słuchajcie, jeżeli chodzi o to rolnictwo, jest taka, że jeżeli nadal będzie tak jak jest, to bardzo dużo towaru będzie do nas przyjeżdżało z zagranicy. Już przyjeżdża ten towar z zagranicy, na pewno niektórym rządzącym jest to na rękę, nie wchodząc w politykę. Natomiast no, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy dla naszej gospodarki i dla nas jest to na rękę, bo jeżeli rolnikowi się nie opłaca uprawiać i wszystko będziemy ściągać z zagranicy, no to uzależniamy się, słuchajcie, od innego kraju, co nie jest dobre. Uzależniamy się od innej, od innej firmy, od innego gospodarstwa, od firmy bardziej, bo to już nie są gospodarstwa, tylko wielkie molochy. No i pytanie właśnie, w którą stronę to pójdzie. Uważam, że nie powinno tak być, słuchajcie. My powinniśmy być też w jakiś sposób potęgą, też powinniśmy eksportować z drugiej strony za granicę, ale przede wszystkim w Polsce powinniśmy mieć polski produkt. Niestety, idąc do dużych dyskontów, widzimy, że polskiego produktu jest bardzo mało. Już nie wnikam, jakiej jakości jest, słuchajcie, tamten produkt z zagranicy, ale chodzi o sam fakt, że nawet podchodząc do półek, podchodząc do, yy, do jakichś tam innych stoisk, widzimy, że te produkty w większości nie są polskie. No i teraz pytanie, czy yy, to się zmieni. Moim zdaniem na razie się to nie zmieni, idzie tylko i wyłącznie w tą stronę. Jest jakaś tam możliwość, widzę jakieś, słuchajcie, światełko w tunelu, że może ktoś się obudzi i e, przemówi i e, to się zmieni, natomiast na razie to się to rolnictwo niszczy. Ja mam y, z własnego doświadczenia wam powiem ludzi, którzy sobie porobili teraz uprawnienia na kategorię C plus E i oni będą jeździć ciężarówkami, bo im się po prostu to rolnictwo nie kalkuluje. To będą sobie robili dodatkowo, kiedyś z tego żyli, a teraz im się to już nie kalkuluje i po prostu idą do pracy na etat, bo mówią, że jak on ma pracować po tyle godzin dziennie, no to po prostu jemu się to nie opłaci, woli iść na etat, potem mieć z głowy, wrócić do domu i tyle. Wcale się nie dziwię z drugiej strony, natomiast mówię, jeżeli takie będziemy mieli podejście, takie będą mieli podejście ludzie na górze i nic się nie zmieni w tej kwestii, no to niestety tego rolnictwa, słuchajcie, w dobrym świetle e, polskiego e, nie widzę. Oczywiście są firmy, które się trzymają, są gospodarstwa, które się trzymają, mamy, mają po pięćdziesiąt sto hektarów, mają wyrobiony rynek, wiedzą, gdzie kupić, gdzie sprzedać, ale również, słuchajcie, gospodarka powinna się składać z małych gospodarstw, ze względu na to, że wtedy regulujemy te ceny w miarę możliwości. Rynek sam reguluje te ceny, natomiast jeżeli będą się tworzyły monopole, no to nikt tych cen regulować nie będzie. Będzie, będą firmy je regulować i będziemy płacić, słuchajcie, bardzo dużo, wierzcie mi, będziemy płacić bardzo dużo, więc warto by było moim zdaniem przynajmniej na początku e, odpowiedzieć sobie na pytanie, w którą stronę to zmierza, e, no i starać się wspierać tych rolników, pomagać im w miarę możliwości kupować produkty od rolnika. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że rolnicy się nie ogłaszają, nie jeżdżą, nie stoją nigdzie z tym towarem. Słuchajcie, jak rolnik ma to zrobić, jeżeli on cały czas produkuje? On jest producentem, on nie jest sprzedawcą, nie jest handlowcem. Rozumiem, od tego są pośrednicy, którzy też na tym zarabiają. Natomiast rolnik nie jest w stanie, jak sobie to wyobrażacie, przyjedziecie i on wam sprzeda cztery czy pięć marchewek, on się zajmuje produkcją tych marchewek, więc no tutaj akurat O tym należy pamiętać, że no nie będzie miał na to zwyczajnie czasu. Więc tak, moi drodzy, z takich informacji to tyle, co wam chciałem przekazać. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Czy te koszty jeszcze wzrosną? Niestety wydaje mi się, że tak, ale trzeba być dobrej myśli, więc no zobaczymy. Sporo tych gospodarstw się zamknęło. Nie mówię tu o gospodarstwach, które hodują, słuchajcie, świnie, bo tych gospodarstw to ja praktycznie nie widzę. Tutaj w województwie mazowieckim to można chyba pole- policzyć na palcach jednej ręki, ile mamy tych gospodarstw w ogóle, które y, hodują świnie. Nie wiem, czy w ogóle tutaj, słuchajcie, w moim rejonie tak dwadzieścia trzydzieści kilometrów badałem sprawę, nie ma żadnego gospodarstwa, chyba że ktoś po kryjomu ma jedną, dwie czy trzy, natomiast tak ogólnie, słuchajcie, nie ma żadnego takiego gospodarstwa. Czy coś się zmieni? Zobaczymy. No miejmy nadzieję, że tak. I to by było na tyle. Sami widzicie, jak to wygląda. Ziemia leży odłogiem, nikt tego nie uprawia, bo po prostu raz, że to się nie kalkuluje, dwa, że ludzie są bardziej wygodni i im się nie chce tego robić. Tylko mówię, nie widzimy konsekwencji, które mogą nadejść, a warto by było te konsekwencje widzieć, albo już, żeby nam się lampka zapaliła, co robić w tej sytuacji, bo no po prostu trzeba sobie powiedzieć jasno, nie jest dobrze. Ja rozumiem, że część towaru będziemy sprowadzać z zagranicy, natomiast słuchajcie, jeżeli rolnik nie jest w stanie sprzedać swojego zboża po dobrej cenie, albo zboże przyjeżdża z zagranicy, no to, no to w którą stronę my idziemy? Po co to wszystko? Więc no, tu trzeba by było się nad tym moim zdaniem najbardziej zastanowić, bo no nie idziemy w tym momencie w dobrą y, stronę. Także to na tyle. Trzymajcie się, moi drodzy, nie ma się co załamywać, jakoś to będzie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!